Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Piotr Kania i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek podcastu z cyklu B F G Racing. Dzisiaj będziemy mieć relatywnie prosty temat z założenia, bo będziemy stawiać się przed wyborem, jakie mamy opcje, jeżeli chodzi o tuning zawieszenia w konkretnie temacie motocykli. Czyli kupiliście nową maszynę. Przykładowo ostatnio miałem przyjemność pracować przy B M W S tysiąc R R, gdzie klient zapytał mnie, jakie mamy formy ewentualnych zmian, jeżeli chodzi o wszystko, co możemy w zawieszeniu zrobić. I to chciałbym omówić, dlatego że wiele osób nadal ma problem z wyborem w danym budżecie i tak dalej, więc dzisiaj sobie to omówimy. Przejdziemy od razu do rzeczy. Najprostsza możliwa forma tuningu to zmiana oleju. Tak, to jest zwykły serwis i zmiana oleju. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ktoś ma oczywiście nowiuteńką maszynę, załóżmy dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty, kupuje ją prosto z salonu, oczywiście ten problem jej nie dotyczy, ale jeżeli ktoś ma pięcio-, dziesięcio-, dwudziestoletnie zawieszenie, które nigdy nie było otwierane, w nim po prostu nic nie działa. Wystarczy rozebrać, poskładać i nagle się okazuje, że maszyna prowadzi się zupełnie inaczej. Także pierwsza, najtańsza tak naprawdę forma tuningu zawieszenia to jest zadbanie o jego performance, czyli po prostu zmiana oleju, zmiana uszczelniaczy. Tyczy się tak przodu, jak i tyłu. Następnie, jeżeli chodzi o przód, mamy do wyboru oczywiście pierwszą formę, dopasowanie sprężyn pod wagę. Tutaj z, od ostatniego odcinku o tuningu absolutnie nic się nie zmieniło pod tym kątem, czyli zawsze zaczynamy też, zaraz oczywiście po samym serwisie, od doboru sprężyn pod daną wagę bądź też dyscyplinę, bo zawsze trzeba brać pod uwagę to, czy ktoś przypadkiem nie jest zbyt szybkim zawodnikiem i nie potrzebuje twardszych sprężyn, a jak ktoś jeździ wolniej, ale jest lżejszy, oczywiście będzie potrzebować tych sprężyn zdecydowanie lżejszych, więc tutaj dobiera się je bardzo konkretnie pod specyfikację danego sprzętu, dyscypliny i tak dalej. Mamy sprężyny. Po sprężynach to, co można zmienić, to oczywiście sam setting zawieszenia, czyli wymiana blach, które odpowiadają za to, jak wygląda charakterystyka pracy danego amortyzatora. Idąc dalej, można oczywiście już nawet zmienić też kompletny setting plus tłoki. W przypadku przodu jest to relatywnie tania operacja, zwykle między tysiąc do półtora tysiąca złotych się coś takiego mieści. Czyli mamy tutaj już blachy dobrane konkretnie pod specyfikację oraz zmiana tłoków. W Öhlinsie tak zwany piston kit. W większości producentów, czy to Bitubo, Mupo, Öhlins, czy cała reszta stawki do przodu, takie zestawy można zdobyć. Czasem są one sprzedawane razem ze sprężynami pod wagę. Także to jest taka najprostsza forma tuningu, którą można uskutecznić, żeby Mocno zmienić charakterystykę danego amortyzatora przedniego. Bardzo często można też coś takiego nabyć i zamontować w tylnych amortyzatorach. Kolejna forma to już w przodzie wymiana wkładów, bo głównie dzisiaj będziemy rozmawiać o przodach. Wymiana wkładów. I te dzielą, dzielą się na takie, które pracują w tak zwanej otwartej kąpieli olejowej, czyli olej, który smaruje całą, cały zestaw tłumika, rur i tak dalej, panewek, miesza się z tym, który jest w ole-, w, używany w tłumiku. To jest pierwsza forma, oczywiście bardzo mocno zmienia pracę danego amortyzatora, ale ma jedną wadę, mianowicie to, że przy pewnych prędkościach olej może zacząć kawitować, dlatego że nie jest w żaden sposób sprężany. W Öhlinsie takie wkłady nazywają się F G K, czyli mamy właśnie wkłady bardzo często czy to dwudziestopienciomilimetrowej średnicy, czy trzydziestomilimetrowej. I to jest taka już, to jest taki fajny entry level do wejścia już w poważne sprzęty, jeżeli chodzi o pracę, ściganie się na torze i tak dalej. I faktycznie bardzo mocno odmieniają pracę danego amortyzatora. Także F G K, czyli wkłady w otwartej kąpieli olejowej, to jest bardzo fajny wybór dla kogoś, kto amatorsko śmiga. Idąc półkę wyżej, mamy dwie opcje. Albo wymiana kompletnego przodu. W przypadku Öhlinsa mamy tutaj kompletne wkłady właśnie z otwartą kąpielą olejową, włożone w nowe rury, w nową obudowę amortyzatora. Przede wszystkim sztywność jest z reguły zdecydowanie większa takiego zestawu oraz płynność pracy. Jak to w rowerach bardzo często się mówi, taki amortyzator wybiera tak zwane liście i w tym przypadku można osiągnąć bardzo fajną pracę, ale mamy w tej samej cenie co kompletny amortyzator z wkładami otwartymi, same wkłady, ale ciśnieniowe, czyli te F G R-y, bądź też, yy, znaczy wcześniej nazywały się one wkładami F G R, dlatego że były sprężone za pomocą ciśnienia azotu, czyli właściwie mieliśmy tutaj tylny amortyzator upchany w kształt tłumika w przednim amortyzatorze, zaś w tym momencie nazywają się F K R, czyli są to wkłady, w których spręża się olej za pomocą sprężyny i tłoka separatora. W tym przypadku mamy całkowicie, czy to w gazowych, czy też w sprężynowo ściśniętym, skompresowanym oleju. Mamy olej, który nie miesza się z tym, który smaruje nam całą, cały zestaw przedniego amortyzatora, czyli właśnie panewki, uszczelki, sprężyny i tak dalej, czy też robi nam poduszkę powietrzną. W tym przypadku mamy zdecydowanie lepszą pracę, bardziej stabilną, więc do wyczynowego sportu zauważyłem, że większość osób jednak wybiera montaż w tej samej cenie wkładów ciśnieniowych i rezygnuje z kompletnego amortyzatora. Także osobiście uważam, że w wielu przypadkach, tak jak na przykład w B M W S tysiąc R R, montaż wkładów ciśnieniowych da więcej profitów niż wymiana kompletnego przedniego amortyzatora. To też zależy od tego, czy w danej klasie można kompletny amortyzator zmienić, czy ktoś jest ograniczony do tego, żeby w regulaminie, znaczy inaczej, jest ograniczony regulaminem, że nie może kompletnego przodu zmienić, ale może zmienić wszystko w środku. To w takim wypadku wersja Ultimate, gdzie zmieniamy maksymalnie możliwie pracę w, do jazdy na torze wyścigowym wyczynowo, w takim przypadku wkłady ciśnieniowe są jak najbardziej ok. Czyli reasumując, zmiana oleju, zmiana uszczelniaczy, totalna podstawa, następnie same sprężyny, następnie sam setting, zostawiając główny tłok seryjny, następnie setting plus wymiana tłoków, kolejny level to wymiana kompletnych wkładów, ale z otwartą kąpielą olejową. Następnie, i tutaj trzeba się zastanowić, czy kompletny przód jest zmieniany, czy też montujemy do seryjnej, że tak powiem, puszki amortyzatora wkłady ciśnieniowe. Więc tutaj te dwa, dwie ostatnie opcje są niemalże w tej samej cenie i wszystko zależy od tego, czego ktoś oczekuje od danego sprzętu. Także w ten sposób wygląda właśnie na, w aktualnym roku, gdzie mamy dwa tysiące dwudziesty piąty, sposób tuningowania i, że tak powiem, całe, całe schody na piętro w postaci ścigania się, wszelkie możliwości tuningu przedniego amortyzatora w motocyklu. Mam nadzieję, że to chociaż troszeczkę Wam rozjaśni, w jaki sposób i co można zmienić w danym sprzęcie, wybierając w danym budżecie najlepsze dla Was rozwiązanie. To wszystko, co mam dla Was dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrowienia, cześć!